Dzień dobry, Sport moim życiem, subiektywnie o sporcie. Jaśkiewicz Paweł, kłaniam się niezwykle nisko i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z cyklu Sport moim życiem, subiektywnie o sporcie. Odcinek to szczególny, ponieważ już wiemy, kto poprowadzi polską reprezentację siatkarzy na Mistrzostwach Świata w 2014 roku. Nie będzie to Andrea Anastasi, będzie to duet Antiga-Blain. O tym duecie rozpisywali się prawie wszyscy dziennikarze na Twitterach, Facebookach i w swoich możliwych mediach od kilku dni, dziwiąc się, jak to możliwe, że mamy mieć Antigę, czyli tak naprawdę zawodnika, który w tym momencie jeszcze gra i gra nawet dobrze w barwach Skry Bełchatów. Będziemy go mieli za selekcjonera. I ja powiem tylko i wyłącznie tyle. Jeżeli chodzi o Filipa Blain, jestem w 100% przekonany, że jest to doskonały wybór. Natomiast jeżeli chodzi o Stefana Antigę, ja uważam, że jest to bardzo, ale to bardzo ryzykowna gra. To jest gra na setkach, tysiącach wręcz kibiców w kraju, którzy w tym momencie dowiadują się, że ich reprezentację, którą oni kochają i za którą jeżdżą i której kibicują, będzie prowadził człowiek, który nie ma doświadczenia trenerskiego. To jest też celowanie w dziennikarzy, ekspertów, którzy tak na dobrą sprawę nie wiedzą, co mają napisać, no bo jeżeli napiszą, że Antiga to jest w ogóle BF i idź stąd i nie wracaj, no to tak właściwie w tym momencie skazują się na to, że jeżeli Antidze wyjdzie, no to będą mówili wszyscy, że a dziennikarze to się w ogóle nie znają. Ale proszę Państwa, umówmy się na jedną rzecz. W tym momencie prezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej Mirosław Przedpełski być może ryzykuje naprawdę wiele i wiele swojego autorytetu, stawiając Stefana Antigę na czele polskiej reprezentacji. Ktoś tam mówił, to chyba nawet redaktor Składowski, z tego co pamiętam, pisał dzisiaj w przeglądzie sportowym, nie wiedząc o tym wyborze, że to troszeczkę tak jakby dać bolid Formuły 1 kierowcy ZTM. No rzeczywiście jest to jakieś porównanie, natomiast tak jak mówię, Blain bardzo chętnie, Antiga mam wielkie wątpliwości. A gdybym ja miał wielkie wątpliwości, no to nigdy w życiu nie podjąłbym tak karkołomnej decyzji, bo wiedziałbym, że jeżeli ona nie wyjdzie, no to tak właściwie w tym momencie spisuje się na pożarcie kibiców, dziennikarzy oraz ekspertów. Mirosław Przedpełski chyba nie do końca rozumie, że siatkówka to nie jest jego prywatny folwark. To nie jest tak, że Mirosław Przedpełski podejmuje tą decyzję, bo jest właścicielem siatkówki. On jest tylko i wyłącznie prezesem Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Wiele rzeczy dobrych robi, rzeczywiście, natomiast to tak troszeczkę jakby w tym momencie Mirosław Przedpełski pożyczył od kibiców, siatkarzy, ekspertów 10 tysięcy złotych. Taka metafora jest to, 10 tysięcy złotych, bo to wielka suma, i postawił ją na Legię z Trabzonsporem tak właściwie w tym momencie na dzisiejsze spotkanie, nie patrząc w nic, nie patrząc w żadne statystyki, w to, że Legia ma naprawdę 0 punktów, jest w rozsypce i stawia właśnie na tą Legię te pożyczone pieniądze. On musi liczyć się z tym, że jeżeli Legia wygra, no to wszyscy powiedzą: dzięki Mirosław, gratuluję ci, że wygrałeś te pieniądze dla mnie, chcę swoją część, którą wygrałem, no bo naprawdę fantastycznie żeś to zrobił, a ty jesteś dla mnie wielkim typerem i typuj mi do końca życia. No ale jeżeli to się nie uda i Legia nie wygra z tym Trabzonsporem, a to jest mniej więcej tak, jakby postawić właśnie Antigę na czele naszej siatkarskiej reprezentacji, no to w tym momencie wszyscy mówią: a idź ty Mirosław, co żeś ty zrobił, ty żeś te moje wszystkie pieniądze przegrał, idź, nie chcę cię znać, bo przegrałeś mój dorobek życia. No i tak właśnie w tym momencie zachowuje się Mirosław Przedpełski. Ja nie neguję tego wyboru, ponieważ nie mam takiej władzy, żeby być prezesem Polskiego Związku Piłki Siatkowej, bo to on potem będzie rozliczany i ja też ze swojej strony na mVolleyu, czy też może na innym portalu, który zamierzam założyć i szukam sponsora do niego, to tak by the way. Tak właściwie w tym momencie nie ja go będę w tym momencie oceniał dziś, tylko ja go ocenię dopiero wtedy, kiedy przegramy Mistrzostwa Świata 2014, a taka jest szansa, że nie zdobędziemy w tym duecie złotego medalu ani żadnego medalu i tak właściwie zaprzepaścimy szansę na zdobycie czegoś wielkiego w najbliższych latach. Ale tak jak mówię, nie ma co tutaj roztrząsać, tylko w tym momencie trzeba pochwalić prezesa Przedpełskiego za to, że ma przysłowiowe jaja, że potrafi w tym momencie podjąć tak ważną decyzję w tak trudnym momencie. Jeżeli ona się nie sprawdzi, no to pełnym winowajcą tego będzie Mirosław Przedpełski, a jeżeli się sprawdzi, to wszyscy go pokochają i powiedzą, żeby został dożywotnio prezesem Polskiego Związku Piłki Siatkowej, bo takie wielkie decyzje zdarzają się naprawdę rzadko. Nam tylko pozostaje patrzeć na to, czy Antiga będzie dobrze sprawiał się w roli tego selekcjonera, czyli tego wyszukiwacza zawodników do swojej kadry oraz motywatora, no bo nie wierzę, żeby Antiga przygotowywał plan treningowy dla polskiej reprezentacji w piłkę siatkową, no bo to byłby naprawdę dramat. To w takim razie co by tam robił Filip Blain? Nie wiem, podawał kawę, czy też może po prostu rysował na tej tabliczce ustawienia. Także tak naprawdę trzeba powiedzieć, że trzeba dać temu czas. Ja, tak jak mówię, na Blain jestem na tak, na Antigę jestem na nie. Tylko nie chciałbym, żeby Mirosław Przedpełski moje czy wasze też emocje jako kibiców sprzedawał w sposób taki, że widzi mi się, mam swoje i to jest mój folwark. Tylko ja wierzę, że on po prostu przemyślał to i pomyślał sobie, dobrze, zaryzykuję. Tylko jeżeli zaryzykuje pan, panie Mirosławie, i panu nie wyjdzie, to niech pan liczy się z tym, że wszyscy będą chcieli pana wyrzucić z tego stołka, ponieważ zaprzepaści pan Mistrzostwa Świata w Polsce, które nie zdarzają się rzadko, dość powiedzieć, że się nigdy w życiu nie zdarzyły takowe. No i jeżeli je przegramy, to naprawdę stanie się pan wrogiem publicznym numer 1. Chcę, żeby tylko pan o tym pamiętał. I to ja mówię, jeżeli tak jak mówię, chce pan wejść w polemikę, bardzo chętnie, zapraszam serdecznie. Ja Myślę, że jestem tylko 23-latkiem, natomiast życie troszeczkę znam, siatkówki trochę się naoglądałem, od 13 lat oglądam, a mam 23. Oglądam też piłkę nożną, także mogę służyć za ewentualnie kogoś, kto może panu ewentualnie podpowiedzieć, jeżeli pan oczywiście będzie chciał z tego skorzystać. Kłaniam się zatem niezwykle nisko, Jaśkiewicz Paweł, do usłyszenia i tak jak mówię, dajmy czas tej reprezentacji, choć ja w cud pod wodzą Stefana Antigi nie wierzę, w cud pod wodzą Filipa Blain już bardziej bym uwierzył, natomiast pytanie, jak to będzie się klarować, to zobaczymy i na ocenę przyjdzie czas po Mistrzostwach Świata. Na razie bardzo ryzykowna decyzja, ale stońmy murem za panem Mirosławem Przedpełskim, a gdy to się nie uda, to wtedy dopiero go rozliczajmy, a nie w tej chwili hejtujmy i starajmy się pokazać, że jesteśmy mądrzejsi od telewizji kablowej, bo to nie my przewodzimy PZPS-owi, ale my tworzymy tą siatkarską rodzinę, którą przewodzi właśnie Mirosław Przedpełski. Jeżeli to się nie uda, to będziemy mogli go spokojnie odwołać, bo zrobi nam wielką krzywdę kibicom. Kłaniam się zatem niezwykle nisko, jeszcze raz do usłyszenia i zapraszam do komentowania na Twitterze Eltraduktor, na Facebooku Sport Moim Życiem fanpage oraz tutaj pod filmikiem w komentarzach. Do usłyszenia, kłaniam się niezwykle nisko, trzymajcie się.